Snitch to score big for their Using said sizable walnut.
Czy sport wymyślony przez J K Rowling może być tak samo ciekawy w wydaniu gry wideo, co na kartach powieści?
I suppose they don't call it seeker for nothing. But aside from sharp eyes, you better have sharp reflexes too, because once you find the snitch, you'll also need to chase it and before the opposing snitch does.
Sprawdźmy. Trudno jest porównywać Quidditch do gry zespołowej, jaką znamy z boisk, nie tylko rodzimych.
If you instead go for the snitch, anticipate its movements, and dodge cover or two, that's when you hold victory in your
Nawet nie mam tu na myśli samego latania na miotle, co oczywiste. Piłka do strzelania, do atakowania przeciwnika oraz znicz, którego złapanie kończy rozgrywkę. Całkiem sporo tu elementów magicznych i losowych. Dlatego należało je zaimplementować tak, by zachować ducha uniwersum, ale i zapewnić rozrywkę odbiorcy. Zapraszam Was do recenzji Mistrzów Quidditcha, w której wyrażam pewne wątpliwości co do realizacji tego celu.
The chaser passes.
Zanim wsiądziemy na nasz środek lokomocji, tworzymy kolejnych członków drużyny. Wiele elementów kustomizacji pojawi się wraz z rozwojem doświadczenia, jednak już na start mamy kilka opcji. Jak w wielu kreatorach wybieramy twarz, fryzury czy okulary. Prócz tego oczywiście miotła, ale również cieszynki i emotki, które możemy wykonać w powietrzu, co obok grafiki mocno zalatuje mobilką. Nasi bohaterowie są dokładnie odwzorowani i w grze, i w cutscenkach, co jest bardzo satysfakcjonujące. Dla tych, którzy nie znają zasad Quidditcha, krótkie wyjaśnienie. Drużyna w warunkach wirtualnych liczy sześcioro członków. Składają się na nią trzej ścigający, obrońca, pałkarz i szukający. W trybach multi wygląda to nieco inaczej, jednak szerzej przedstawię to w dalszej części recenzji.
What a great pass!
W omawianej produkcji każda pozycja to inna funkcja. To nie seria FIFA, gdzie bramkarz gra w napadzie i strzela hat-tricka. Jeśli sterujemy ścigającym, nie możemy na przykład złapać znicza i tak dalej. Kiedy już pobawimy się w kreatorze, czas dosiąść miotły i poznać zasady gry. Wirtualny mecz trwa siedem minut, kończy się także wtedy, jeśli jedna z ekip zdobędzie sto punktów. Gol strzelony kaflem daje nam dziesięć punktów, zaś złapanie znicza aż trzydzieści. Dobra kondycja szukającego może być game changerem, ale też nie daje nikomu handicapu. Balans zatem jest pod tym względem całkiem niezły. Jednak omawiając mistrzów Quidditcha nie możemy nie omówić zadań poszczególnych graczy. Ścigający zdobywają gole. Ich rolą jest przerzucenie kafla przez jedną z trzech obręczy. Szukający nie występuje w całym meczu. Gdy speaker zapowiada pojawienie się znicza, wyrusza za nim, by złapać go, zanim zdobędzie go rywal. Obrońca przemieszcza się między naszymi obręczami i robi wszystko w celu oddalenia kafla od siebie. W końcu moja ulubiona pozycja – pałkarz. Jego zadanie jest proste.
musi wybrać przemoc. Uderza rywali pałką lub ciska w nich tłuczkiem. A zatem całkiem fajną ekipę zmontowaliśmy.
Gryffindor still possession.
Gra bardzo dobrze radzi sobie z wprowadzeniem nas w kolejne mechaniki. Startujemy zatem w miejscu dobrze znanym z prozy J K Rowling, czyli w norze Weasleyów. To właśnie popularne rodzeństwo pokazuje nam co i jak. Wcielamy się w każdego zawodnika osobno, aby odkryć swoje miejsce na boisku. W każdej chwili możemy zmienić grywalną postać. Dla mnie było to nieco niewygodne, dlatego zwykle decydowałam się na wspomnianego pałkarza albo ścigającego, by nieco podgonić wynik. Pozostałe role służyły mi wyłącznie do wykonywania wyzwań potrzebnych do trofeów. Gdy tylko zdobędziemy nową umiejętność, zgłębiając tajniki gry, wykorzystujemy ją w meczu. W części treningowej mamy w nich do zrobienia konkretne zadania. Inaczej przedstawia się proces łapania znicza, jest wręcz bliźniaczo podobny do tego z Quidditcha w starszych odsłonach serii o Młodym Czarodzieju. Podczas sparingu nie latamy tylko sami, podając do siebie wolno, ale i dokładnie. Dochodzi element rywalizacji, innych szukających oraz tłuczka, który może także i nas znokautować. Zupełnie szczerze, moje początki na miotle były bardzo żmudne. Na boisku dzieje się bardzo dużo. Piłki są podświetlane, a gdzieniegdzie trafimy też na podświetlone obręcze, które boostują ścigających. Od kontrolowanego czarodzieja odbiegają strzałki na wzór mechaniki z Crazy Taxi. Poświata jest wokół postaci, która trzyma w danym momencie kafel. Nad każdym graczem widnieje infografika z pozycją i poziomem H P, odporność na tłuczek i uderzenia. Przyspieszenie zapewnia dym z miotły. Po prostu nie miałam pojęcia, co tam się dzieje i gdzie mam patrzeć. Dopiero po kilku meczach wszystko stało się dla mnie przejrzyste.
Oh, that hit was harder than a whomping
Rozgrywka jest dynamiczna, ale i wtórna. Tak naprawdę po kilku godzinach gry nic nas już nie zaskoczy. Produkcja daje nam bardzo skromną zawartość. Prócz samouczka to jedynie trzy puchary, trening, sparring i multi w konfiguracji trzy na trzy. Możemy ustawić poziom trudności w starciu z A I, ale gdy mamy mocną ekipę, można odłożyć pada, a i tak wygramy. Dla kogoś, kto chce łatwo levelować i zdobywać trofea ze zwycięstwa, no to będzie bardzo dobra opcja. Wróćmy do wspomnianych przeze mnie pucharów. Po pobycie w norze możemy zmierzyć się z reprezentantami domów w turnieju Hogwartu. Jako fanka Ravenclaw przywdziałam najpierw ich barwy. System wydaje mi się mało logiczny, ponieważ najpierw gra każdy z każdym, a potem mamy play-offy, w których występują identyczne zespoły. Oznacza to, że pierwsza faza daje nam tylko lepsze lub gorsze rozstawienie, ale nie powoduje bycia wyeliminowanym. Może się zatem okazać, że przegramy trzy pierwsze mecze, dwa wygramy i zdobędziemy mistrzostwo.
Mimo wszystko uważam to za absurd. Kolejne dwa wyzwania to znany z Czary Ognia turniej trójmagiczny oraz Puchar Świata. W tym pierwszym moim faworytem był Durmstrang, gdyż pasował mi do nazwiska, za to w drugim wcielamy się w zawodników konkretnego narodu. Niestety w Polsce czarodzieje się widocznie nie uchowali, ewentualnie są w podobnej formie co piłkarze, gdyż tutaj nie występują.
Ready or not, here come the bludgers.
Zasady obowiązują te same, tylko w Pucharze Świata nie walczymy ze wszystkimi dostępnymi ekipami, gdyż byłoby tego zbyt dużo. Każdy rozegrany mecz to punkt doświadczenia. Dodatkowe aktywności również są nagradzane. Strzelanie goli, łapanie znicza czy choćby podawanie kafla jest przez twórców docenione. Często poprzez dodatkowe złoto lub inne bajery. Trochę zalatywało mi to wszystko rozgrywką Ultimate Team znaną z E A Sports F C i poprzednich odsłon. Nie jest to jednak na tyle atrakcyjna zawartość, by godzinami grać każdą z ekip. Najważniejsze zadania dotyczą tutaj kampanii, jednak czekają na nas też wyzwania dzienne i tygodniowe. Choć sporą większość da się zdobyć grając z A I, jesteśmy regularnie zachęcani do aktywności społecznej. Kanapowe multi nie działa. Możemy zagrać ze znajomymi lub obcymi ludźmi. Wybierając tę opcję, decydujemy się na parę pozycji, czyli ścigającego i ulubioną rolę. Ewentualnie zgadzamy się na to, by otrzymać je losowo. Wówczas możemy się przełączać tylko między nimi. Kiedy nasza postać zostaje znokautowana, automatycznie zmieniamy się w innego gracza. I to by było na tyle.
The Seeker emerges with the snitch.
Przedstawiłam wam już wszystkie najważniejsze możliwości mistrzów Quidditcha. Co prawda sama otrzymałam produkcję bezpłatnie w ramach abonamentu P S Plus, jednak za nią się płaci. Wydaje mi się, że mimo pewnego fanu z gry, ta produkcja oferuje stanowczo zbyt mało. Fajnie, że pojawiają się znajome postacie z książek. Szkoda, że graficznie zdają się żywcem skopiowane z Fortnite'a. Jeżeli twórcy nie zainwestują w nowe rozwiązania, czuję, że ich dziecko umrze śmiercią naturalną. Lubię produkcje, które pozwalają mi się wyłączyć i myśleć. Podczas meczu Quidditcha mogę planować teksty, tematy lekcji, nawet wyjść na herbatę. Im dłużej gram, tym jest to milsze. Tyle, że tak samo bawię się przy darmowym pasjansie. Gra powinna była zostać dołączona do recenzowanego przez nas na portalu Hogwarts Legacy, a nie być wydana jako odrębna produkcja. Bardzo możliwe, że jeszcze zanim dokończyliście oglądanie tego wideo, już zdążyliście o tej grze zapomnieć. Naprawdę. Ale, ale jeżeli interesuje Was jakaś inna gra do ogrania, to niedawno recenzowaliśmy Star Wars Outlaws. Sprawdźcie ją, bo być może tamten tytuł bardziej Was przekona. Tak czy siak, miłego grania!
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za Waszą uwagę. Jeżeli podobają Wam się nasze materiały, subskrybujcie nasz kanał, żeby zawsze być na bieżąco. To małe kliknięcia dla Was, ale wielkie dla Grajmerek. Zapraszamy Was również do śledzenia naszej strony, grajmerkowego podcastu oraz social mediów. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie filmu.